Kiedy ktoś cię przeprasza, nie mów, że to żaden problem, tylko podziękuj, a więcej tego nie zrobi. Fakty psychologiczne, o których większość ludzi dowiaduje się zbyt późno. Nie ma czegoś takiego jak przypadkowe przejęzyczenie. Każdy słowny błąd jest podświadomym wyrazem ich prawdziwych myśli. Czy wolałbyś śmierdzieć przez dobę, czy pocałować trzecią osobę, która pojawia się po kliknięciu udostępnij, a potem na Messenger? Jeśli ktoś próbuje się z tobą kłócić, zachowaj spokój i szepnij swoją odpowiedź. Będą musieli się uciszyć, aby usłyszeć twój komentarz. Napisz kocham i pozwól autokorekcie dokończyć zdanie. Ja przypnę jeden z komentarzy i zaobserwuję tą osobę. Jeśli ktoś cię obserwuje celowo, unikając kontaktów wzrokowego, a następnie rzuca kolejne spojrzenie, oznacza to, że cię kocha, ale próbuje to ukryć. Jeśli chcesz pozbyć się złych nawyków bez nikotyny lub dymu, polub ten film i śledź mnie. Jeśli ktoś wygląda na zaskoczonego dłużej niż 3 sekundy, to zdecydowanie jest to fałszywe. Pocieraj kark, aby poczuć się spokojniej. Zmniejsza to niepokój poprzez wytwarzanie impulsów w rdzeniu kręgowym.